Siemaneczko, ziomeczki. O, za pięć wejście, dobra. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Brudny Joe, a to szósty odcinek serii Case Clicker po polsku. Dzisiaj otworzymy dwadzieścia pięć chroma, dwójek i dwadzieścia overpassów? Nie, czekajcie, jakiej kolekcji? Już zapomniałem. Assault, tak? Tak, assaultów. Jak widzicie, tutaj poprzegrywałem sobie jackpoty, normale. Trochę tego było. Jak widzicie, ekwipunek jest do kitu, ponieważ wszystko przerąbałem. Wszystko, naprawdę. I dlatego robię ten opening i info dotyczące kanału. Filmy będą się pokazywać w tygodniu, no nie wiem, nie wiem, rzadko, od poniedziałku do piątku. Rzadko, ale w soboty, w niedzielę film, filmy są na sto procent, chyba że gdzieś wyjeżdżam. O, kosa tam była. Okej, ja mam zamiar wam nagrać jutro w piątek jeszcze jeden materiał z gry Tube Tycoon i polecam śledzić mój... No jeśli chcecie wiedzieć, o której jest odcinek, bo ja go wrzucam zawsze, kiedy mi się po prostu podoba, kiedy mi się chce go nagrać, kiedy mam ochotę, to on się będzie pojawiał wtedy, kiedy będę chciał. Tak. Boże święty. Dobra, tak naprawdę zapraszam na mój profil Google Plus, Brudny Joe, oczywiście ze spacją i z wielkich. Tam zawsze będzie info dotyczące kanału i mam zamiar założyć jeszcze swojego Instagrama, może i z moimi zdjęciami, a może i nie. Nie wiem, czy chcę ujawniać twarz. Yy, wszystkie najlepsze itemy, które trafię tutaj w tym openingu, wrzucamy oczywiście na normala, na jackpota. Zawsze tak będzie, po każdym odcineczku tak będzie. To otwórzmy sobie gdzieś do piętnastu asaltów, a później już pokażę wam tylko najlepsze skiny trafione w skrzynkach. Albo do dziesięciu wszystko otworzymy i pokażę wam najlepsze skiny, które trafiłem. A U G Hot Rod czterdzieści sześć euro. To przynajmniej wiemy, że będzie na jackpota, a czy na normala? No, Glocki, fejdy pod sam koniec, no to jest, to jest, to jest chamstwo w państwie. Dobra, widzimy się, jak trafię coś dobrego. Po tym, no, no buldożer trzy euro. Dobra, widzimy się, jak trafię coś dobrego. Czekajcie. No i siemaneczko, jestem po krótkiej przerwie i trafiłem tutaj Glocka Fade'a. O, czy gdzie wyszedłem. No i mamy dobrego skina na jackpot, oczywiście tu na normalu. No, no to otwieramy. Ja nawet otworzyłem dopiero dwie paczki po tym, jak zrobiłem niby cięcie. No i proszę bardzo, i drugi Glock Fade. No, no i ja już dziękuję. No to już pozałatwiane. Przydałyby się jeszcze dwa.
Przydałyby się dwa i bym miał już ustawioną tą grę. Jeszcze może kosa jakaś. A co jeśli chodzi yy, do, co do skrzynek, ja otworzę te wszystkie, co tutaj mamy. Nie tylko te chromy dwójki. A kolejny opening chyba sobie zrobię... A i tak blisko. Chyba sobie zrobię breakoutów. Coś mi się tak wydaje. Mam ochotę trafić motylkową. Dobra, to widzimy się, jak trafię kolejnego dobrego skina. Trzymajcie się. No i jestem z powrotem. Kolejny Glock Fade Factory. Nie zostały mi trzy skrzynki do końca, więc je razem otworzymy. Margonem. Poznałeś go? Poznałem Mandzia. W Margonem. Pozna... <laughs> No i kolejny Glock Fade. Co tu się dzieje? No to już mamy około... <laughs> Co tu się dzieje, ludzie? Już mamy stysiaka. Co tu się dzieje? Kupię sobie jeszcze jednego asalta. Muszę zobaczyć, muszę to zobaczyć. I kolejny flight. Ja prawie, no ja. Ile tych fade'ów mi dropło? Cztery fade'y. No to mamy niemal ustawione, a w chromie dwójce dropią najładniejsze kosy. Z tego co słyszałem. W sumie z tego co doświadczyłem, bo kiedyś dropnąłem tutaj Karambita Tiger Tootha. Factory, nie, nie Factory New, Minimal Wear, czterysta pięćdziesiąt pięć euro bez stat tracka. No to otwieramy. No to otworzę jeszcze z wami trzy skrzyneczki, albo cztery każdego rodzaju, to, a to jeszcze trzy. To była pierwsza, druga. Jeżeli nic nie dropnie, no to o, dwie kosy nam przyleciały. Łoch, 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 łoch. To ojeju, pomyliłem się z otwieraniem. To po prostu zrobię cięcie. O, dropło coś bardzo drogiego. To jeszcze breakout i vanguardcik. Breakouciku. Nic mi nie dałeś, a zobaczcie teraz, patrzcie na to. No, była skrzynka w milczeniu, niestety nic nie trafiłem. To widzimy się, jak coś trafię. Cześć. No i siema, wróciłem, na razie mi nic nie dropło, zostały mi ostatnie skrzynki, no nic mi po... Nawet różowy mi jeden nie dropnął, więc otwieram ostatnie cztery skrzynki i wkraczamy na jackpota. No i Glock osiemnaście Grinder. I teraz breakout, breakout, proszę państwa, breakout Nikosa. No albo P dwa tysiące Ivory. Phoenix Case. Zobaczcie, co tu się trafia, patrzcie na to.
No i gówno. Chroma two case. Mamy Hyper Beasta w ekwipunku, no nie gadaj. Gdzie on jest? Aka. To jakiś tanie musi być, bo ja mam ustawione drogością. O, jest Hyper Beast, Battle Scar. Wow. To teraz ostatnia skrzynka. Uwaga, i czy trafię w niej kosę? Czy trafię? Czy trafię? Nie trafię, no to... No nie ostatnia, no co, co? Mamy sto pięćdziesiąt dwa, tak? To skończymy to cobblestone'ami. Może jakimś cudem, cudem dropnie nam Dragon Lora. Tak mam już tytuł na odcinek. Co tu się dzieje? Taki będzie tytuł odcinka, więc jak dropnie Dragon Lora... O, pieniążków nie ma. Jak nie ma, jak są. Trzeba coś sprzedać taniego takiego. O, ile to kosztuje? Już piętnaście. No to starczy już, to, co nie? No i ostatni cobblestone. Dragon Lora przeleciała i co trafia, i co trafia? <gasps> Tak blisko Knighta. Kurde, no byłoby to sto euro do przodu, czy tam dwieście. No i wszystkie najdroższe itemy wkładamy do jackpota. Czy jest normal? Jest normal. Add items, czyli wbijamy za ponad tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery euro i pięćdziesiąt trzy centy. Oj, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Ja sobie w tym czasie nie będę klikał. Tu mamy chromę, to sobie ją otworzę. Pieniążki mam, to sobie otworzę. Nie wierzę. Czy ja właśnie... E, mam słaby. Co tam za misję? Zrobię dwa kontrakty. Ja nie robię tych misji, mam nie... O, przeszła połowa i mamy nadal pięćdziesiąt cztery procent. pięćdziesiąt trzy, no to jak dojdzie do końca, to się widzimy. Cześć. Siemaneczko, już dochodzi do końca. Teraz zamykam oczy. Uwaga, proszę Państwa, tyle procent. Czy ja to przerąbię? Proszę Państwa, brudny Joe, brudny Joe, brudny Joe, nie, nie, nie. No wpaść te, no kurwa, no. No i ja pier... No i teraz jakimś gównem wjadę. No kurwa mać, no jakieś gówno, no. Chyba rozumiecie moją złość. Po prostu nie wierzę, co tu się stało, no. Poczekajcie, aż jackpot dojdzie do końca. Siemaneczko, ja już jestem, dochodzi do końca i może teraz uda nam się ich orobić na dziewięciu procentach szans. Ja nie patrzę. Proszę Państwa, czy orobimy ich na dziewięciu procentach? To jest bardzo mało, więc nie liczę na wygraną, ale może, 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 może. Jest! Kur... Nie! Kończę odcinek, dzięki za oglądanie, cześć!